Myślę, że ważną informacją, o której Państwo pośrednio wiecie, częściowo nie wiecie, jest ta informacja, która dotyczy zbiornika wodnego Lubianka. Podpisywaliśmy w ciągu ostatnich dwóch tygodni z panią starostą porozumienie, na mocy którego został podpisany akt notarialny w ten poniedziałek w kancelarii notarialnej pomiędzy Gminą Starachowice a starostą starachowickim reprezentującym Skarb Państwa, na mocy którego przejęliśmy działki od Skarbu Państwa pod zbiornikiem wodnym Lubianka, ale też w otoczeniu zbiornika wodnego Lubianka. To jest około czterdzieści hektarów terenów. Terenów prócz dwóch działek, na których znajdują się urządzenia hydrologiczne. Dzięki temu porozumieniu starostwo powiatowe będzie realizowało z pieniędzy Urzędu Wojewódzkiego remont tych urządzeń, a po wykonaniu remontu my również te dwie działki przejmiemy. Co jest istotne, to dzięki temu porozumieniu, dzięki temu aktowi notarialnemu, dzięki przekazaniu gminie Starachowice tych działek od Skarbu Państwa będziemy mogli aplikować w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego o środki na rewitalizację otoczenia zbiornika, po to, żeby ten teren mógł jak najlepiej służyć mieszkańcom i turystom, którzy do Starachowic przyjeżdżają. Mamy gotową koncepcję zagospodarowania terenu wokół Zalewu Lubianka w Starachowicach. Ta koncepcja była Państwu przedstawiana. W chwili obecnej będziemy wykonywali dokumentację techniczną, ale też dokumentacja techniczna była uzależniona od możliwości pozyskania terenu. Ponieważ już go pozyskaliśmy, to możemy wykonywać dokumentację techniczną i do końca czerwca składamy wniosek w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Świętokrzyskiego o dofinansowanie do tej inwestycji, jak również dofinansowanie do pałacyku, części pasternika i kolonii robotniczej, części Starachowickiego Centrum Kultury, więc kilka projektów w ramach jednego dużego wniosku się znajdzie, na których myślę większości mieszkańców bardzo zależy. Fizyczna realizacja większości z tych projektów powinna zacząć się już w przyszłym roku.